Przez nas dzisiaj, dwudziestego pierwszego września Anno Domini dwa tysiące dwudziestego piątego w godzinach wczesnych popołudniowych, czternasta, w niedzielę piętnastą po świątkach, święto świętego Mateusza, apostoła ewangelisty, u drzwi salezjańskiego kościoła Wroniecka dziewięć w Poznaniu z intencją dla przywrócenia Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim do naszego salezjańskiego kościoła Wroniecka dziewięć w Poznaniu, a przez to przyczynienie się, by Najświętsza Ofiara Mszy Świętej została przywrócona do każdego katolickiego kościoła budowanego i konsekrowanego dla składania w nich Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim nieposoborowych uczt. Naszego miasta Poznania, Polski, Europy i świata upraszamy o każdy kościół, kaplicę, ołtarz. Jeden po jednym, jeden co do jednego, jeden każdy, wszystkie bez wyjątku. Włączone intencje o zachowanie naszej ojczyzny od wojny, by Polacy, Polki, polscy żołnierze nie dali się posłać na nie naszą wojnę, na nie nasze wojny, ani w interesie Polaków, ani Polski, by więcej Polacy nie byli tak głupi, tak bezbożni, by walcząc nie za naszą wolność narażali własną ojczyznę, państwo, naród na wojnę, na grabież, na złupienie, spalenie, zniszczenie. W imię niekatolickiego hasła za, na, za naszą i waszą wolność. Upraszamy za młodzież, by sprzeciwiła się bezbożności, neopogaństwu mimo bezbożności ich nauczycieli, za dzieci i młodzież, których rodzice, których wychowawcy nie wypiszą z zajęć mających ostatecznie za cel seksualizację, demoralizację, by mimo tego narażenia na zło byli gotowi się dźwignąć z bezbożności, za które odpowiadają starsi, rodzice, wychowawcy i odpowiedzą kiedyś przed Bogiem.
Intencja włączona, by remont tego kościoła i domu zakonnego ostatecznie służył przywróceniu do tegoż kościoła chwały Bożej, wyniesienia bluźnierstwa stołu przeciw ołtarzowi, składania tu obrzydliwej Bogu winno być każdej katolickiej duszy nowej mszy, uczty w miejsce ofiary. By ostatecznie ten Kościół odnowiony służył chwale Bożej, Najświętszej Ofierze Mszy Świętej w rycie rzymskim, Kościołowi duszom. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,
Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
O przymnożenie nam wiary, nadziei i miłości. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus,